Stół warsztatowy to chyba jeden z pierwszych elementów wyposażenia warsztatu, jaki robi sobie każdy majsterkowicz. No właśnie, robi, a nie kupuje. Dziś na filmie chciałem Wam zaprezentować stół warsztatowy Vevor za około 1000 zł i sprawdzić, czy to fajna opcja dla kogoś, kto nie chce, nie ma czasu, narzędzi lub po prostu nie czuje się na siłach na zrobienie takiego stołu. Słuchajcie, w sklepie Vevor mamy do wyboru różne wymiary stołu. Ja wybrałem sobie 122 na 61 cm, natomiast wysokość jest regulowana od 72 do 97 cm. Maksymalne obciążenie tego stołu według producenta to 900 kg, no i powiem szczerze, że raczej bym tego nie testował. Stół posiada panel z dwoma gniazdkami AC oraz dwoma portami USB, a długość przewodu zasilającego to 3 metry. Blat jest dębowy, natomiast do wyboru mamy wersję zarówno na kółkach, jak i z regulowanymi nóżkami i taką wersję ja wybrałem właśnie sobie. Co do grubości stali, to producent podaje 1,5 mm, natomiast według mnie jest to ciut więcej, natomiast grubość blatu to 25 mm. Wymiary nóżek to w przybliżeniu 54 na 34 mm i mówię tutaj o tych szerszych elementach, ponieważ w te szersze wchodzą w węższe ze względu na regulację wysokości stołu. Średnica gumowych nóżek to około 58 mm, natomiast blat posiada już wstępnie nawiercone wszystkie otwory do montażu. No dobra, ale sprawdźmy teraz, czy te otwory montażowe w ogóle pasują w miejsca, gdzie są też nawierty w stali. No i słuchajcie, wstępnie wygląda wszystko ok, chociaż później wyjdzie mały kwiatek, ale o tym zobaczycie za chwilę. Montaż jest banalny, jednak ciężko się dostać do tych śrub bliżej tej ścianki. Wkrętarką nawet z przedłużką jest raczej to niemożliwe. Oczywiście rozwiązanie to długi śrubokręt lub grzechotka, albo taki wynalazek z AliExpress, który kupiłem jakieś 7 lat temu i w tym momencie go pierwszy raz w życiu użyłem i o dziwo zadziałał i zdał egzamin.
No i dobra, słuchajcie, dotarliśmy do pierwszego miejsca, gdzie jest mały bubel. Drobnostka, da się z tym bez problemu poradzić. Ale pamiętajcie, że mimo, że to jest współpraca, to zawsze jak takie coś znajdę, to staram wam się pokazywać jakieś minusy. Do rzeczy. Musimy przykręcić teraz z dwóch stron takie poprzeczki. To są identyczne poprzeczki oznaczone jako P4. I patrzcie, zasada jest banalna. W ten sposób musimy złapać poprzeczkę. Teraz otwory wstępnie nawiercone w blacie wszędzie oczywiście pasują. Natomiast poprzeczkę tutaj trzeba złapać dwoma śrubami do nóg. Tak samo z drugiej strony. No banał, żadnej filozofii. I słuchajcie, z drugiej to samo. <laughs> Tylko patrzcie, o co chodzi z drugiej strony. Jeżeli <laughs> zlicujemy sobie otwory nawiercone z otworami w poprzeczce, to zobaczcie, jaka tu jest szpara. <laughs> Z jednej i z drugiej strony. Jak dosuniemy ten element, no to oczywiście te otwory nie pasują. No, tak jak mówię, <laughs> żaden to jest problem, po prostu wiercamy w to miejsce. Przez to tutaj ten stół, jak widzicie, ma taki delikatny garb. Pół centymetra będzie blat wystawać, a tutaj on będzie się licował z tą metalową poprzeczką. Czy to ma jakieś znaczenie? No dla mnie niekoniecznie.
Ale mówię, wolę Wam to pokazać. Aha, żeby była jasność, te nogi, o, klapeczki, te nogi są identyczne. Ja to sobie sprawdziłem przed montażem. Zresztą ja akurat montuję to tak, jak jest w instrukcji, że to będzie po prawej stronie stołu, patrząc od frontu. Natomiast dla pewności wykręciłem, zamieniłem. Nie, jest to samo. Dobra, słuchajcie, chyba jednak tak ma być. Mam na myśli tutaj ten wystający troszeczkę blat poza metalowy element. Co prawda dalej tutaj, tak jak mówiłem, te otwory nie pasują, te wstępnie nawiercone w blacie, ale to nie jest problem, ponieważ zobaczcie, jak już tu przykręcimy, ten element już mam tu przykręcony, on się tutaj licuje i to jest akurat front stołu, ponieważ no tutaj jest naklejka Vevor. I tutaj musimy złapać nogi z tym elementem takimi krótkimi śrubami od środka nakrętką. I zobaczcie, one teraz wystają poza blat, który tutaj jest zlicowany, więc będą troszeczkę wystawać. No ale to jest front stołu, więc w ogóle nie przeszkadza. Natomiast tutaj w momencie, kiedy, tak jak mówię, to jest nie... No te otwory nie pasują, tak? No bo wtedy tego tutaj nie przykręcimy. Jeżeli to przysuniemy do końca, zlicujemy i teraz jak włożymy tu tą śrubę, to dzięki temu, że ten blat troszeczkę wystaje, to chowa tą śrubę i możemy go dosunąć totalnie do ściany. Tak to ta śruba by nam przeszkadzała, jeżeli macie, wiecie, 100% równą podłogę i eleganckie ściany w warsztacie, no to ta główka by przeszkadzała. A tak jest git. Co nie zmienia faktu, że te otwory powinny być w inne miejsce, ale może blat jest tak klepany po prostu, no wkręcić tu śrubę, zero problemu, tak jak mówiłem.
No dobra, wracamy do montażu. Słuchajcie, pozostało już nam tylko skręcić nogi na wybranej wysokości, przykręcić gumowe nóżki i to tak wstępnie, ponieważ pamiętajcie, że i tak musimy potem wypoziomować stół, no chyba że macie w warsztacie podłogę niczym lustro, no to możecie już sobie od razu przykręcić tak jak potrzebujecie. Zamocować panel z gniazdkami i tutaj też wyszedł malutki ząg, ponieważ otwory w moim egzemplarzu były troszeczkę za wąskie, musiałem je delikatnie wiertłem poszerzyć. Już po tym poszerzeniu bez problemu pasowało, jednak po przykręceniu tego panela zobaczcie, że na górze zostaje taka nieestetyczna szpara. Od razu mówię, że próbowałem też w drugą stronę zamontować ten panel i było to samo. Na dole tej szpary nie ma, na górze jest. Nie wiem dlaczego. No takie coś jest. No i dobra, słuchajcie, stół stoi, jak zwykle trzeba zrobić porządek, ponieważ no zobaczcie, tutaj to wszystko, co było w tym miejscu, musiało gdzieś wylądować na czas montażu. Bez problemu wypoziomowałem ten stół na tych dwóch, na czterech nóżkach regulowanych, także pod tym względem fajnie. Jeśli chodzi o stabilność, no zobaczcie, u mnie to stoi na posadzce, która gdzieś tutaj nie grzeszy może poziomem, szczególnie tam gdzieś przy ścianie są takie garby. Nie jest naprawdę źle. Ciekawe, czy wy nie widzicie teraz takich od lodówki mrugań, bo mi mruga aparat, nieważne. Nie jest źle, oczywiście nie jest to tak stabilne jak ten tutaj grzmot, którego praktycznie się nie da ruszyć, ale ten stół to waży chyba z 50 kg sama konstrukcja stalowa, tutaj cały stół waży jakoś 20 coś. Tutaj będzie stała drukarka 3D i co fajne, to zaraz Wam pokażę, ponieważ zobaczcie na dolną konstrukcję tego stołu. Tutaj mamy takie dwie poprzeczki i powiem Wam, że one są idealne, żeby tutaj sobie zrobić po prostu półkę. I z tego co widzę, zmierzyłem sobie stację zasilania, którą niedawno dla Was testowałem, ma 33 cm Natomiast tutaj mam 35 cm, więc jak sobie zrobię tu półkę z desek do 2 cm, jakiś 1,8, to idealnie mi tu wejdzie stacja zasilania, ponieważ chcę tą stacją zasilania zasilać właśnie drukarkę podczas pracy, żeby w razie zaniku prądu nie stracić filamentu i cennego czasu. O, w zasadzie o to chodzi. Znalazłem na szybko jakieś odpady, chyba z rozbiórki jakiejś tam altany kumpla. Przerzuciłem tylko przez grubościówkę. One jeszcze nie są skręcone, więc tam spoko. Po prostu przymierzyłem. Dociąłem je sobie na 1,26 m, tutaj jest 1,20 m, więc tam troszeczkę mi wystają, mi to w ogóle nie przeszkadza, nawet tak chciałem. No i stacja zasilania, tak jak mówiłem, pasuje tutaj idealnie. Teraz tutaj mam 34 chyba centymetry, a ona ma 33. Mało tego, jak położyłem te deski, <laughs> to PRL-owskie krzesło z odzysku po jakichś tam pierwszych moich projektach 10 lat temu też idealnie tutaj pasuje, więc spoko, teraz pozostanie to skręcić i czymś tam zabezpieczyć. Jeszcze nie wybrałem co. I tak to będzie wyglądało. Ja gniazdka sobie zamontowałem z tej strony. Nie jest to zbyt fortunne miejsce. Łatwiej byłoby z tej strony oczywiście ze względu na dostęp, tylko że tutaj też tak naprawdę coś dojdzie. Natomiast przedłużacz 3-metrowy jest tutaj z tego stołu, a akurat tam będzie takie gniazdko niezależne, do którego wolę się podłączyć. Ale z drugiej strony też zastanawiam się, czy po prostu przedłużacza od tego stołu nie będę podpinał do stacji zasilania i tutaj właściwie nie będzie na przykład drukarka 3D i może laser, czyli urządzenia, które by sobie pracowały na stacji, czy to bezpośrednio ze stacji, czy po prostu w trybie UPS, to już tam, nie wiem, coś sobie wymyślę. Generalnie czy kupić stół, czy zrobić, wiadomo, że większość zrobi. Tutaj jakiś tam mikro, może zadzior. Większość pewnie zrobi, bo zrobi pod siebie i jeżeli ma dostępne materiały, to zrobi to taniej, solidniej. Natomiast 1000 zł kosztuje taki stół. Czy to jest dużo? Patrząc na to, że sam blat dębowy o takiej grubości już, wiecie, to on jest już zaolejowany i tak dalej, no to pewnie ze 4 stówki sprawdzałem na necie. Stal też troszeczkę kosztuje, jakbyście dodali do tego, że trzeba kupić nóżki. Jeżeli chcecie też zrobić gniazdko z przedłużaczem, no to też to trochę kosztuje, szczególnie, że tutaj jest to gniazdko z USB. No to troszeczkę to jednak wyjdzie. No i teraz słuchajcie, większość ludzi sobie poradzi. Oczywiście, jeżeli będziecie kupować surowe elementy, no to trzeba pospawać, trzeba mieć spawarkę, trzeba umieć spawać. Ja tam, o ile mam spawarkę, to bym sobie nie poradził, żeby to tak fajnie wyglądało. No może po jakichś tam próbach, ale mógłbym troszeczkę materiału zniszczyć. To jest pomalowane proszkowo, to też wiadomo, kolejne wydatki na jakiś podkład, na jakąś farbę. Więc jest to dobra cena, jak za taki stół uważam, chociaż nie będę nikogo przekonywać, żeby kupywać sobie stół zamiast zrobić. Jeżeli macie materiał, jeżeli macie zdolności, to pewnie i tak traktujecie ten film z przymrużeniem oka, bo sobie zrobicie po prostu lepszy stół. Tutaj jeszcze co ważne, to po prostu ta regulacja wysokości. Nie jest to nic skomplikowanego dla kogoś, kto potrafi majsterkować. No z drewna byłoby trudniej, pewnie się da, ale byłoby trudniej, natomiast ze stali, no to tak jak mówię, już troszeczkę więcej trzeba mieć umiejętności, jeżeli to miałby taki stół robić jakiś początkujący majsterkowicz do swojego pierwszego warsztatu.
To wydaje mi się, że chyba nawet lepszym rozwiązaniem jest kupno takiego stołu, ale co mi się wydaje, <laughs> a jaka jest rzeczywistość, to jedno i drugie. Ja jak zwykle chciałem Wam pokazać sprzęt. Zobaczycie sobie na tym filmie, jak to mniej więcej wygląda. Zresztą jak można bardziej przetestować stół, niż po prostu pokazać, jak jest zbudowany. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.